Witajcie na kanale Antyko. Na tak zwanym dachu świata w Himalajach leży mały kraj, Nepal. Jest on mocno odizolowany od świata ze względu na swoje położenie geograficzne, a kraj ten zamieszkany jest przez lud zwany przez Europejczyków Górkami. Mieszkańcy Nepalu są podzieleni na liczne plemiona, a Gurung, Magar czy Tamang to nazwy tylko kilku z nich. Na pewno jednym elementem, który łączy wszystkie plemiona Gurków, jest niezwykła broń biała, której używają. Kukri. I o niej dzisiejszy odcinek, na który serdecznie zapraszam. Tradycja wykuwania tej specyficznej broni sięga korzeniami historii starożytnej. Bronioznawcy doszukują się początków tej broni w czasach Aleksandra Macedońskiego. Kawaleria macedońska posługiwała się ogromnymi i zakrzywionymi nożami, które nosiły nazwę Mahaira. Przez wieki z macedońskich Mahaira wykształciły się dwa rodzaje broni: turecko-bałkańskie jatagany oraz nepalskie kukri. Kukri jest symbolem Nepalu. Kukri umieszczone jest na nepalskiej fladze, a wszystkie odznaki regimentów wojskowych Gurków składają się zawsze z dwóch skrzyżowanych kukri. Ta broń jest zaliczana do kategorii noży. Może być nożem bojowym, ceremonialnym lub użytkowym, co szczególnie widać na prowincji, gdzie nóż ten służy praktycznie do wszystkiego. Kukri jest bardzo specyficzną bronią. Ten nóż jest rozpoznawalny i sprzedawany na całym świecie, jednak obecnie stare kukri są bardzo trudno dostępne. Rynek został zalany kukri turystycznymi. Kukri dla turystów wykonane są zazwyczaj ze stali nierdzewnej, czasami z napisami typu pamiątka z Nepalu. Zwykle mają one skórzane, ozdobne pochwy, czasem z różnymi dekoracjami w postaci nepalskich monet lub po prostu flagi Nepalu. Charakterystycznym elementem kukri jest głownia, zawsze zakrzywiona ku dołowi, ma długość około trzydziestu centymetrów, chociaż można spotkać egzemplarze, które są krótsze albo dłuższe. Jest to broń jednosieczna, wewnętrzna strona jest zaostrzona z wyraźnym zbroczem. Górkowie po kształcie kukri są w stanie do dnia dzisiejszego bezbłędnie podać, z jakiej doliny, a nawet z jakiej wioski klanu pochodzi posiadacz noża. Rękojeść kukri może być wykonana z drewna, z rogu bawołu wodnego lub metalu. Zwykle rękojeść jest na całej długości drążona, a trzpień ostrza jest przymocowany i przynitowany do metalowej głowicy. Z reguły rękojeść posiada jedno lub dwa pierścieniowe zgrubienia, które ułatwiają chwyt. Klasyczna nepalska pochwa kukri jest drewniana, obciągnięta skórą barwioną z reguły na czarno albo brązowo. Zdarzają się pochwy okuwane metalem lub wysadzane kamieniami, ale pochwa bojowa zawsze będzie posiadała metalową ostrogę. Po wewnętrznej stronie pochwy znajdują się dodatkowo dwie kieszenie, w której umieszczone są dwa nożyki. Jeden nożyk, tak zwany karda, służył do oprawy upolowanych zwierząt i do ostrzenia głowni kukri. Według tradycji to tym nożykiem karda ojciec przecinał pępowinę nowonarodzonego dziecka, by wyrosło na zdrowego i silnego wojownika. Drugi z nożyków to czakmak, a on służy do krzesania ognia.
Kukri posiadają wcięcie w podstawie ostrza przy rękojeści, tak zwane kaura. Istnieją różne poglądy co do roli, jaką spełnia ten element. Część z nich jest praktyczna. Służy do przechwytywania ostrza przeciwnika. Jest to miejsce, gdzie krew spływa z ostrza i zaznacza koniec głowni podczas ostrzenia. Kaura ma również znaczenie symboliczno-religijne. Jest to trójząb Shivy, Tribula, trójząb do poskramiania demonów. Jest znakiem pomyślności i prastarym symbolem wojowników, ma chronić przed złem i demonami, które uchodzą wraz z życiem z ciała zabijanego przeciwnika. Kukri jest świetnie wyważonym nożem. Leży w ręce tak, że nawet przy niewielkiej sile uderzenia naprawdę daje nadzwyczajny efekt. Głównym celem kukri w trakcie walki jest zadawanie uderzeń przełamujących. Tak krótki nóż waży około pół kilograma i daje naprawdę potężny efekt. Teraz już znacie najważniejsze informacje o kukri, czym jest i skąd się ta broń wzięła. Każdy egzemplarz jednak może nam opowiedzieć inną niezwykłą historię. Mam ze sobą egzemplarz drugowojenny. Charakteryzuje się drugowojenne kukri tym, że drewniana pochwa jest pokryta zielonym brezentem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku Górkowie po raz pierwszy spotkali na swojej drodze polskich żołnierzy. Wspólnie z samodzielną brygadą strzelców karpackich bronili twierdzy w Tobruku, a wspólne operacje na pustyni w latach czterdzieści jeden czterdzieści dwa zbliżyły żołnierzy do siebie. Górków i Polaków łączyła wielka sympatia. Pomagali sobie wzajemnie i wymieniali swoje noże kukri za polskie orzełki i polskie pamiątki. Losy nepalskich żołnierzy splotły się z losami Polaków w trakcie krwawych zmagań pod Monte Cassino w czterdziestym czwartym. Walczyły tam drugi, siódmy i dziewiąty regiment Górka. Brali między innymi udział w nieudanej próbie zdobycia Wzgórza Klasztornego czy w ciężkich walkach o Wzgórze czterysta czterdzieści pięć. Nieraz spotykali żołnierzy polskich drugiego Korpusu oraz piątej Kresowej Dywizji Piechoty. Ten egzemplarz, który mam, został przywieziony właśnie spod Monte Cassino przez polskiego żołnierza, który otrzymał to kukri w ramach pewnego prezentu i wdzięczności za wspólną walkę z niemieckimi oddziałami. Kukri jest niezwykłą bronią pod każdym względem. Spopularyzowane przez samych Górków, którzy od tysiąc osiemset piętnastego roku służą w brytyjskiej armii jako najemnicy. Jest to pewnego rodzaju symbol, ale przede wszystkim broń niezwykle skuteczna. Dzięki za uwagę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale.